Witamy serdecznie w odcinku Pokaż co potrafisz. W tym odcinku pokażemy, co potrafi Tortoise w rękach Kellego. Cześć!
Czołem.
Tortoise już był pokazywany u mnie na kanale dwukrotnie. Raz w rękach Diabla, wynik gorszy niż kolegi, mm, niż kolegi Kellego, i raz pokazywałem ja, oczywiście nie w serii Pokaż co potrafisz, yy, tylko yy, Tortoise w rękach Fai. O dziwo, trochę ex miałem lepszy, ale yy, wszystko inne miałem gorsze. Po prostu zbiłem kapa. No to yy, jesteśmy na mapie Erlenberg. No i na początku zazwyczaj yy, chciałbym wiedzieć, jaki był twój plan, bo widzę, że grasz tutaj w Plutonie yy, na tą mapę tym czołgiem.
Plan był zupełnie odmienny niż jest rola tych czołgów, ponieważ wolnymi T D kami pojechaliśmy w prawo, tak dla odmiany. A zwykle jednak jeżdżę w lewo, gdyż w prawo po prostu się nie dojedzie. Złapią cię ze środka, z tego F sześć, F siedem złapią cię z półki na E dziewięć, no i się umiera. Ale tak dla odmiany stwierdziliśmy, może się uda.
Czyli zaryzykowaliście. Oczywiście yy, tutaj na do tego terenu yy, zazwyczaj te deki nie mają ostrzału, tylko ciężkie czołgi. Yy, dziwnie te deki respi zawsze tutaj gdzieś z B sześć, nim one dojadą na, tak żeby strzelać w te czołgi, to trochę minie. No i co? Na razie nic się nie dzieje ciekawego. Zero y, zabitych czołgów, a zabitych czołgów będziesz miał tu sporo.
No jakoś się tak złożyło. Tutaj wolałem się nie zatrzymywać w polu, żeby mnie właśnie nie złapali, więc tak podjechałem bardziej do górki i dopiero wtedy się obróciłem na tego A M X-a.
No tutaj biedny ten A M X-ik. Chyba nawet nie musiałeś do niego strzelać, ale tak na wszelki wypadek, nie?
Dokładnie. Amunicji Tortoise wozi naprawdę dużo. Strzela szybko.
Właśnie, to teraz może przypomnijmy graczom, którzy jeszcze nie, nie mieli przyjemności gry tym czołgiem, jakie on ma właśnie zalety i wady.
No wadą jest jego olbrzymi rozmiar, szybkość. No i w sumie jeden ten ogromny weak spot z prawej strony czołgu, bo tam wszystko wchodzi. A zalety?
Ale y, zaleta, no teraz można to zobaczyć, nie? Y, co
Bardzo szybko strzela, celne działo, szybkie skupianie.
pięć i pół sekundy coś, nie?
sześć dwadzieścia?
Aha, bo ty nie masz y, chyba bia jeszcze, nie? Wykąpanych sióstr.
Nie, nie mam.
O ile pamiętam, ja, mia-, ja, mam, ja miałem na tym czołgu chyba mm, pięć przecinek osiem, dziewięć, coś takiego. No ale w każdym bądź razie y, jest to czołg chyba y, w grze o jeden z lepszych obrażeń na minutę, nie?
Bardzo szybko strzela, jak się kogoś złapie na detraku, to on może nie zdążyć naprawiać, bo już jest kolejna pestka.
No. I, a jeżeli chodzi o jego twardość pancerza, yy, to chyba...
Je- dziwna.
No, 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 no.
Raz cię zawsze przebijają, a raz odbija za każdym razem. Różne po... od dziesiątek odbija, od jakichś obiektów siedemset cztery, a w innej bitwie takie siódme tiery mogą nawet przebijać bez problemu.
No bo mi zawsze mm, tym czołgiem super się grało, jak rzucało mnie na top. Z dziesiątymi tierami to już wiadomo, te T D-ki dziesiątego tieru to nawet bez golda, byle gdzie trafi w Tortoise'a to prze-, przebija, nie? Yy...
Różnie jest. Raz po prostu właśnie tak jak mówisz, strzela i za każdym razem przebija, następnym razem trzy razy na przykład foch się od ciebie odbije.
No, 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 no. Ale jeżeli chodzi o depresję i w ogóle mm, mobilność tej lufy, nie? Yy, obraca w lewo, w prawo na porządne yy, kąty, nie?
W lewo, w prawo nie jest źle, chociaż mniej niż tym A T piętnaście. W górę nieźle, w dół też nieźle. No i ta lufa szybko przechodzi jednak w lewo, w prawo. To jest zaleta.
No teraz zaczynasz tu robić rzeźnie. No nie, no czołg bardzo przyjemny do gry, szczególnie w miastach, nie? Ale jak widać, tutaj pojechałeś do przodu na otwartą przestrzeń i y, też bez żadnego problemu. Y, nie wiem, jak, jakby tu powiedzieć, w zasadzie te A T piętnaście, A T osiem, y, to styl gry tymi T D kami wszystko, wszystko jest tak podobny, nie? Wolne, szybko strzelają, nie? Najlepszej, najlepsze do miasta, nie?
Albo tak. Albo zostać w bazie, albo zostać w bazie, albo jechać jedną drogą i się nie zatrzymywać.
No, no, no. Czy ten, czy ten, tym Tank Destroyerem da się też grać ukryj i zabij, czyli lorneta krycie? Jakie ty masz moduły na nim?
E, mam na nim skrzynkę naprawczą, bo mam słabą załogę, ramera i szybsze skupianie chyba, albo wentylację, którejś z tych.
Mhm, mhm. Bo nie wiem jak z kryciem na tym T D ku, już szczerze mówiąc średnio, nie?
Średnio, średnio.
A ty już zrobiłeś dziesiątkę?
Nie, jeszcze nie. Połowę mam.
No to jest jednak yy, straszny przeskok yy, między... Całkiem inaczej się gra, no to wiadomo, nie? Bo ja już też yy, tą dziesiątkę zrobiłem i jak na razie yy, no ani raz mi się nie udało zrobić porządnych obrażeń, nie? Mimo to, że z hita wali czasami po dwa tysiące.
No to jest taki czołg do grania tylko w Plutonie raczej.
No, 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 a ja ostatnio lubię grać sam. Tortoise też taki plutonowy czołg w zasadzie.
Raczej tak.
Co wam tu zostało? Dwie dziewiątki, u was tylko jedna ty. Ale sporo H P ci zostało, czyli yy, ostro do przodu. No w drużynie przeciwnej też w zasadzie pluton tych dziewiątek został. No i wygrywają. Czyli yy, jak na razie yy, jeszcze nic nie wiadomo, kto wygra.
Właśnie dlatego wjechaliśmy na kapa, żeby chociaż ich ściągnąć w, nasz, w naszą okolicę, bo chcieliśmy jechać na ich stronę w ogóle.
Mhm.
Ale właśnie kap zawsze przyciąga.
O, tutaj widzimy yy, nowego T D K.
A i właśnie taka gra Tortoise'em. Po prostu nie można czekać na takie wyjazdy. Po prostu trzeba wjechać na kolesia, się strzela co sześć sekund, to jest naprawdę porządna siła.
Jak widzę, w, w ogóle bez golda tutaj nie trzeba, nie? Jak to tam? On ma chyba dostateczną penetrację, prawie dwieście sześćdziesiąt na dziewiąte tiery, nie?
Tak. Ja używam golda na nim tylko na jakieś takie naprawdę ciężkie czołgi, typu, nie wiem, wieża esetki, żeby mieć pewność, że wejdzie w siódemkę z daleka.
No i na Mausika na pewno, nie?
No, zależy. Jak się, jak dobrze stoi, no to ze zwykłych, ale jak właśnie jest gdzieś daleko, no to tam przełączam na golda i
No już dziewięć kili i prawdopodobnie przypuszczacie, że to nie wszystko. W ogóle, jeżeli chodzi o ilość killi, to na pewno zrobiłeś już lepiej niż jeden... Kurde, tutaj spoiler poszedł. Yy, największa ilość killi w meczu u ciebie to ile było?
trzynaście.
trzynaście. I to jakimś malutkim tierem, czy takim większym?
Na pewno jedno było Panzer trójką, a drugie nie pamiętam. Musiałbym zobaczyć. Tym, cruiserem trzecim, tam z trzeciego poziomu.
Aha.
A mniej to miałem ten po jedenastu chyba na isie, z takich wyższych tierów.
No jak widać, złapałeś kolesia na gąski, no już teraz nie ucieknie.
Dla pewności trochę się odsunąłem od niego i w dolną płytę strzeliłem. Ta górna bardzo często dziwnie odbija.
Uuu. Jeszcze artyleria. Ale to chyba kumpel zejdzie z kapa, nie?
Ta, ja mu mówiłem, przecież już chyba ze dwa razy zjechał z kapa.
A gdzie ta artyleria się ukryła?
Z, z gdzieś, o właśnie tam. Damage, damage panel ładnie wskazał dokładny kierunek, gdzie stała.
Któraś sąsiadka gotuje coś fajnego. Tak mi tu pachnie. Będę musiał zaraz coś sobie zrobić do jedzenia.
Ten czołg jest na tyle szybki, że można pójść, zrobić sobie herbatę, wrócić i on jeszcze będzie jechał. Bez stresu.
No, no, no. Znaczy teraz w zasadzie moglibyśmy trochę przewinąć, przyspieszyć, ale chyba zaraz go zauważysz już, nie?
No tam za jakąś minutę się pojawi.
Aha.
Nie, zaraz będzie, on stoi w K dwa. Zaraz ten tygrys go chyba spotnie albo ja.
Ty, tam jacyś Czesi do ciebie piszą. Nabiłem te citeruję jeden. Czyli że jesteś cheaterem, nie? <laughs>
Możliwe.
No i do widzenia. Co jest?
Tak. No widzisz, pełny fokus i trafisz w obręcz kółka.
O shit. No a Tiger już tam...
Kolega zjechał z kapa.
Tiger już tam jedzie po niego, nie? No. Tylko jak wiadomo, Tiger by go z hita nie zdjął, nie?
Tak. Generalnie ten czołg to jest świetna nagroda potem na T piętnaście. No naprawdę przyjemnie się nim expi.
Dobra, to zerkajmy, coś ty tu narobił. Czyli prawie dwa tysiące sześćset pojedynczego expa. Obrażenia oczywiście bywały większe na tym czołgu. jedenaście killi, no to już jest wynik naprawdę zajebisty. No i chyba mm, to jest najbardziej ciekawe. siedem tysięcy potencjalnych obrażeń na tym Tortoise i stalowa ściana. Nieczęsto się zdarza właśnie tyle przyjąć na tym czołgu. No i zarobek też soczysty.
No i jak na razie najlepszy wynik na tym czołgu yy, wykonany przez ciebie, nie?
Tak, tak, lepszego na... nie miałem jeszcze.
No, no to co? No to tyle. Yy, to co? No chyba już nie ma co opowiadać. Yy, wady, wolny yy, i ogromny z przodu, yy, czyli jeżeli ludzie wiedzą, jak grać, to, to łatwy do przebicia. Zalety, niesamowita szybkostrzelność i obrażenia na minutę w mieście, po prostu złapać kogoś na gąskę i już nie żyje. No to co? Dziękujemy za pokazanie meczyku i zapraszamy do następnych odcinków.
Cześć.